Teraz możemy już zaczynać.
Czerwony Kapturek to imię dziewczynki, co miała czapeczkę w kolorze malinki. Babunia ją szyła całymi nocami, dobrała najlepszy czerwony aksamit.
Był gajowy u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest bardzo chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa, ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko, to przecież niedaleko. Skocz do babci, czerwony kapturku, masz w koszyczku smakołyki i lekarstwa.
Dobrze, mamusiu.
Tylko pamiętaj, idź prosto do babci, przez las jak ta ścieżka. Nie zbaczaj z drogi, bo tam w borze lis czeka. Wilk okrutny i srogi, pamiętaj, słuchaj przestrogi.
Nie martw się, mamusiu, będę trzymać się dróżki.
Dziewczynka szła drogą przez las, rozglądając się uważnie na wszystkie strony. Ach, ile wokół było ciekawych rzeczy. Tu ptak zaśpiewał, tam wiewiórka przeskoczyła z gałęzi na gałąź. Wkrótce czerwony kapturek zapomniał o przestrodze mamy.
Ach, jakie piękne kwiatki! Uzbieram bukiecik, babcia się ucieszy. A tu jakie pyszne jagódki! Ja, i poziomki. Mmm, pycha!
Las stawał się coraz gęstszy i coraz ciemniejszy. Wtem zza krzaków wyskoczył wilk.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię. Poprzestaję na jagodach i trawie. A co niesiesz w koszyczku, pyzata dziewczynko?
Placuszek dla babci, bo babcia jest chora i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana? Czy można adresik?
Wilk wyjął wilkopis i wilczy notesik. Zapomniał kapturek o małej przestrodze i wyznał.
Babcia ma domek przy drodze. Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć, pa, pa, panie wilku.
No to śpiesz się, czerwony kapturku.
Wilk pognał do babci czym prędzej na skróty, bo zawsze był chudy i bardzo chciał utyć. Mknął szybko borem lasem. Babunia z wełenki i włóczki robiła już drugą czapeczkę dla wnuczki. Wilk stanął przed chatką i w drzwi załomotał.
Kto to puka i czego szuka?
O, to ja, czerwony kapturek.
To wejdź. Odpinam łańcuszek.
Witaj, babciu kochana!
Wilk wszedł na paluszkach do izby wolniutko i haps połknął babcię z jej ręczną robótką. Na łeb sobie wsadził czapeczkę babciną, raz mlasnął i zasnął pod babci pierzyną. Spał niby nie spał, otwierał wciąż ślepia. Raz jedno, raz drugie w otwarte drzwi wlepiał. Tymczasem czerwony kapturek zbliża się do domku babci.
O, już chatka babuni. Co się dzieje u niej? A co to? Na dachu wiewiórka. Rzuca we mnie orzechy. Może właśnie z uciechy.
Czerwony kapturek zapukał do drzwi.
Kto tam?
To ja, czerwony kapturek.
Wejdź, wnusiu kochana, jestem bardzo słaba.
Czerwony kapturek do chatki wszedł śmiało. Patrzy, coś z babcią dziwnego się stało.
Ojej, dlaczego, babuniu, masz oczy tak wielkie?
By cię lepiej widzieć, nawet gdy je zmrużę.
A czemu masz uszy tak wielkie nad podziw?
By lepiej cię słyszeć, gdy ścieżką nadchodzisz.
Lecz ząbków, babuniu, tak dużych nie miałaś.
Mam duże, bo zaraz cię zjem, moja mała!
Wilk, wilk połknął kapturka i siorbnął herbatki i zasnął i chrapał, aż tynk spadł z chatki. Koło domu przechodził leśniczy, co przybywa do lasu, by drzewa policzyć. Usłyszał chrapanie, co trzęsło chatynką, więc wstąpił i patrzy, śpi wilk pod pierzynką.
Hej, wilku bury, ręce do góry! Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulkami zaraz przyszyję.
Litości, panie gajowy!
O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku nauczkę. Oddawaj babcię i wnuczkę.
Leśniczy wziął strzelbę, tak zwaną pif-pafkę, prawdziwą myśliwską, nie jakąś zabawkę. Pif pafnął z tej strzelby do wilka z dwóch rurek. Już babcia jest wolna i mały kapturek.
Chodź, babciu, chodź.
Babcia nawet uzdrowiona czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły. Potem się gajowemu na szyję rzuciły. Nasz dzielny leśniczy za męstwo w podzięce usłyszał dziękuję sto razy lub więcej. Babcia do stołu szybko nakryła i tak się przygoda szczęśliwie skończyła. A wiecie, co z wilkiem się stało?
Nie. Nie.
Wilk opuścić musiał knieje i zamieszkał w zoo.
Straszny wilk był?
Nie.
Nie? A tak się starałem.
Trochę straszny, trochę straszny.
No chociaż troszeczkę może, co?
Dla mnie w ogóle.
Tak troszeczkę straszny?
No troszkę był, troszkę był.
A dla mnie nie.
Dobrze, słuchajcie. E, tą bajkę na pewno wszystkie dzieci znają, prawda?
Czerwony kapturek. Kapturek.
Pięknie. E, a jak myślicie, o czym tak naprawdę jest ta bajka?
Czerwonym kapturku.
Rączka w górę, kto wie.
Kto wie, tak, podnosi rączkę w górę.
O czerwonym kapturku.
O kim jeszcze?
O, bab, o, bab, o babci.
Dobrze.
Leśniczym.
Tam dziewczynka w paseczki.
Leśniczym. O wilku.
Ale pani prosi.
Dziewczynka w paseczki jest, tak?
Jeszcze o wilku.
O wilku.
I o leśniczym.
Tak. O tym gajowym, leśniczym. Tak jest.
Ja kiedyś.
E, proszę.
O czerwonym kapturku.
Tak.
Ja mam
A co się takiego tam wydarzyło, kto mi powie? Tak szybciutko? Proszę.
na początku wilk chciał zjeść, bo mama mówiła czerwonego kapturka, żeby się